Komu machasz cześć? Komu cześć machasz? Co? Tam nie, tam nie wolno. No? Co tam jest? Co? Cześć! Cześć! <laughs> Idziemy, tak? Uważaj, nie spadnij. Ale ty szybko chodzisz, nie? Idziemy tam? Chodź, tam dalej wodę zobaczymy. Idziemy tam dalej patrzeć wodę. Tam. Tam. Szybko! Szybko, biegniemy. Szybko!
<laughs> No. Szybko biegnij. Szybko. <laughs> O, brawo. No. O. <gasps> Brawo. He. Idziemy tu na wodę popatrzeć. Chodź. <laughs> Oj. Dzisiaj nie może się wdrapać. Szybko. O, brawo. Tam śmietnik, zostaw to. No. Chodź tu na wodę popatrzymy. Czaruś, chodź, zobacz. <laughs> Zaraz Niemcy cię ukradną. Co? Whee! No.
<laughs> A zobacz, jakie tam listki ładne leżą, żółte. No. Tak. O, pan. No wytrzyj tam. Brudny jesteś, tak? Uważaj, bo to kuj kuj robi. No. Kolec. <laughs> Łe, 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 łe. O! <laughs> No wstawaj. Wstawaj. O! No już, no już. Nic się nie stało. Rączki trochę zmarzną, ale to nic. Ruch na świeżym powietrzu przyda się. Uważaj, sam nie schodź. No, uważaj. Nie wolno. Nie. Tu nie. Tu można, tak. Tu możemy zejść. Idziemy, tak?
No.
Hoj, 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 hoj.
No. Tak. No. Mm. Mhm. Tak. Ale to jest ponure miasto, Czarek.
O!
Nie idź tam! Hop! Powrotem. <laughs> I Czaruś uśmiech. Uśmieszek. Jak tam? Spacer pełen wrażeń? Wrażenia są dobre? Mm. Tego cię tata nauczył, tak? No. Tam no w, nie wolno do wody wchodzić. Chodź, idziemy. Idziemy do Polski, bo nas Niemcy zjedzą. Chodź. Szybko, szybko, szybko. O, a co to leci z buzi? <laughs> Pójdziemy do domu, zjemy obiad i będziesz a, tak? Zrobimy ciepełko w tym. Herbatki się napijemy. No na pewno. No tędy nie wejdziesz. Tu, tędy, no. I sam? Sam dasz radę? Tak, dobrze. To lecimy. O, super! Ale jesteś kozak. Chodź. Chodź teraz do Polski idziemy, chodź. Tutaj na most. No, na mostek. Szybko! Biegniemy, biegniemy. <laughs> Szybko. Szybko. Uważaj, bo pani na rowerze jeździ. O,
Tam taki.
Ale ty szybko biegasz. Szybko! Szybko! <laughs> Szybko! <laughs> Szybko! <laughs> Szybko! Uśmiech.
I.
Czaruś! Czaruś!
Koni. Koni. Koni.
<laughs> Tu psy kupę robią. O! O!
Koni. Koni. Jaja.
O! Zauważył. Na plac.
Jaja. Jaja.
Tutaj! Tu! Tu chodź, tu wejdziemy. Tędy się wchodzi.
Jaja.
Ślizgawka, chodź.
Tak. Tak. O.
No.
Ty. Koki.
No to co? Będziesz miał brudne.
O, dobrze.
Fu.
Tak. Ty tutaj.
No tutaj cię nie podsadzę, ja tam nie wejdę.
Tutaj. O.
Uważaj, nie wchodź tam. Tu nie, Czaruś, tu nie.
To nie.
Tu nie. To popsute.
Dobrze.
<laughs>
Tutaj. Tutaj.
Tutaj nie.
No nie. No nie.
No. Złaź. Idziemy do auta, brum brum, do domu na obiad. Oj. O. <laughs>
Oj, wuju, wuju. Co to takie?
Huśtawkę, huśtawka mokra.
Sokołowa.
A mokra, zobacz, tu mokre, B. Tu.
O, to już.
No.
Tu, tu.
No tu mokre, B. No. No.
Bułaś.
No. Chodź, idziemy jeszcze na wodę popatrzyć.
Wodę.
Idziemy do auta.